Z dalekiej Fatimy donośnie brzmi dzwon, zjawienie Maryi ogłasza nam. Moi drodzy, dziś ten fatimski dzwon ze swoimi tonami, odgłosami dociera do nas, na tymbarską ziemię, aby nas wszystkich pobudzić do modlitwy, a także do refleksji, jak już wspomniałem, nad przesłaniem maryjnych objawień, jakie miały miejsce w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym od maja do października w Fatimie. W czasie dzisiejszego sierpniowego nabożeństwa może warto pochylić się raz jeszcze nad treścią objawień, jakie miały dokładnie w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. A wówczas Matka Boża zwróciła się do dzieci fatimskich z wielką prośbą. Mówiła między innymi: módlcie się, módlcie się wiele i czyńcie ofiary za grzeszników, ponieważ wiele dusz idzie do piekła, bo nie mają nikogo, kto by się za nie ofiarował i modlił się. Tymi słowami Maryja nawiązała do objawień z miesiąca wcześniejszego, z lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Wtedy mówiła: ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary: o Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. A dalej Maryja w tym objawieniu mówiła, kontynuując niejako tę myśl: widzieliście piekło, do którego idą dusze biednych grzeszników. Żeby je ratować, Bóg chce rozpowszechnić na świecie nabożeństwo do mego niepokalanego serca. Jeżeli się zrobi to, co wam powiem, wiele przed piekłem zostanie uratowanych i nastanie pokój na świecie. Moi drodzy, nasza obecność, jak już wspomniałem na początku mszy świętej, jest to wspaniałą odpowiedzią na prośbę Matki Najświętszej. To wyraz naszej wielkiej miłości, ale także i odpowiedzialności za siebie nawzajem, że jesteśmy tutaj, że chcemy się modlić, że chcemy pomagać sobie nawzajem. Bo nie trudno zauważyć, że ze słów Matki Bożej wypływa wielkie zatroskanie o ludzi, zwłaszcza o zagubionych życiowo grzeszników. Jako zatroskanej matce zależy na każdym człowieku, aby nie zginął, aby nie został potępiony, ale aby był szczęśliwy i osiągnął życie wieczne. Taka jest każda matka, taki jest każdy rodzic, któremu bardzo mocno zależy na swoim dziecku. Choćby się najbardziej zagubiło, każdy rodzic zatroskany chce uratować, chce ocalić swoje dziecko, chce wyprowadzić na dobrą drogę.
Podobnie i Maryja w ten sposób wpisuje się w misję swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który powiedział: albowiem Syn Człowieczy przyszedł ocalić to, co zginęło. A święty Jan Ewangelista pouczał nas: tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Maryja jako matka zatroskana o każde swoje dziecko przypomina nam i uczy zarazem, że tworząc wspólnotę jej dzieci, powinniśmy troszczyć się na, o siebie nawzajem. W tym kontekście ciągle aktualne są słowa świętego Pawła Apostoła, który w liście do Galatów tak poucza: jeden drugiego brzemiona noście i tak wypełnicie prawo Chrystusowe. Moi drodzy, rozważając dzisiaj orędzie naszej Matki z Fatimy, trzeba nam na nowo uświadomić sobie, że jako wspólnota sióstr i braci Jezusa Chrystusa jesteśmy powołani, aby troszczyć się o siebie nawzajem, aby wspierać się, aby pomagać sobie na drodze pielgrzymowania do domu Ojca. Ojcowie Soboru Watykańskiego drugiego przypominają nam: podobnie podobało się jednak Bogu uświęcić i zbawić ludzi nie pojedynczo, z wykluczeniem wszelkiej wzajemnej między nimi więzi, lecz uczynić z nich lud, który by go poznawał w prawdzie i zbożnie mu służył. Dlatego Chrystus założył wspólnotę Kościoła, dlatego założył Kościół, którego fundamentem jest przykazanie miłości. Chyba wszyscy pamiętamy doskonale scen, scenę umywania nóg apostołom przez Jezusa Chrystusa. Po tym wyjątkowym geście, który może nawet nie do końca rozumieli apostołowie, Pan Jezus powiedział znamienne słowa: Wy mnie nazywacie nauczycielem i Panem. I dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeśli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. A dalej Chrystus mówił: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli Będziecie się wzajemnie miłowali. Po tym poznają. Chrystus wyraźnie powiedział, po czym ludzie poznają, że jesteśmy Jego uczniami. Po czym poznają, że do Niego należymy. I w początkach chrześcijaństwa rzeczywiście chrześcijanie starali się kierować w codziennym życiu tym przykazaniem miłości, co wyróżniało ich spośród ówczesnych ludzi. Wyrazem tego może być odnotowany przez starożytnego pisarza chrześcijańskiego Tertuliana okrzyk zachwytu pogan, którzy obserwując chrześcijan mówili: popatrzcie, jak oni się miłują. Popatrzcie, jak oni się miłują. Moi drodzy, to jest ideał, do którego powinniśmy dążyć, ażeby nasze rodziny, nasze parafie, bo przecież parafia to też rodzina, były zbudowane na solidnym fundamencie chrześcijańskiej miłości. Na miłości, która powinna przenikać nasze relacje, nasze więzi w rodzinach, ale także, jak już mówiłem, we wspólnocie parafialnej. Trzeba zatem dołożyć wszelkich starań, aby rzeczywiście nasze życie codzienne było przeniknięte miłością. Ale pewnie zapytasz, drogi bracie, droga siostro, na czym polega miłość? Bo dzisiaj często mamy trudność nawet, albo powiem ogólnie, współczesny świat ma trudność z zdefiniowaniem pewnych rzeczywistości. Czasami w minionych czasach było łatwiej zdefiniować, bo my na ogół miłość to utożsamiamy z uczuciami, ckliwymi porywami serca, z romantycznymi kontekstami i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem prawdziwa miłość to coś więcej. Trafnie definiują, definiuje ją święty Tomasz z Akwinu, który pouczał: miłość to nie tylko emocja, ale przede wszystkim świadomy wybór i działanie skierowane na dobro innej osoby. To przede wszystkim świadomy wybór i działanie skierowane na dobro drugiej, innej osoby. A zatem kochać, miłować to chcieć dobra dla drugiej osoby. Ważnym elementem miłości, jak podkreślał święty Jan Paweł drugi, jest niewątpliwie bezinteresowność w tym działaniu.
Z kolei tak rozumianą miłość można realizować między innymi poprzez praktykowanie tak zwanych uczynków miłosierdzia. Pewno znamy je dobrze z nauki religii. Siedem uczynków miłosiernych co do ciała, a mianowicie głodnych nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać, podróżnych dom przyjąć, więźniów pocieszyć, chorych nawiedzać, umarłych grzebać. Ale jest jeszcze siedem uczynków miłosiernych względem duszy, o których może nie zawsze pamiętamy, że są bardzo ważne, bardzo istotne, zwłaszcza w kontekście życia chrześcijańskiego, a mianowicie grzeszących upominać, nieumiejętnych pouczać, wątpiącym dobrze radzić, strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i umarłych. Często we współczesnym świecie bardzo mocno akcentujemy te uczynki miłosierne względem ciała, ale my jako chrześcijanie nie możemy zapomnieć również o tych uczynkach miłosiernych względem duszy. Moi drodzy, wyrazem miłości bliźniego jest także pomaganie sobie nawzajem na drodze do zbawienia i zatroskanie o zbawienie bliźniego. Dlatego tak usilnie Matka Boża w Fatimie prosiła o modlitwę za grzeszników, aby nikt nie został potępiony, ale osiągnął szczęśliwość życia wiecznego. W dzisiejszym świecie pierwszorzędnym odruchem, jak mamy do czynienia z jakimś grzesznikiem, no to jest taki odruch potępienia, odrzucenia. Może rzeczywiście i to jest właściwe nieraz, właściwa nieraz postawa, żeby potępić zło, aby odrzucić zło. Ale jako chrześcijanie powinniśmy zawsze czynić jeszcze jeden krok dalej. Nie tylko zło potępiać i odrzucać, ale kolejnym krokiem powinno być kierowanie się zasadą, którą podał nam święty Augustyn, a mówił tak: grzech nienawidzić, ale grzesznika miłować. Kierując się chrześcijańską miłością, trzeba byśmy właśnie potępiając grzech, jednocześnie pomagali ludziom, którzy może pobłądzili życiowo, pomagali im, aby dźwignęli się z upadków, aby powrócili, aby odnaleźli właściwą drogę do Chrystusa, do Kościoła. Moi drodzy, często jednak przeżywamy duchowe rozterki, pytając się, jak pomóc takim ludziom, jak pomóc tym, którzy być może są nawet naszymi bardzo bliskimi ludźmi, bardzo Bliskimi, a jednak odeszli gdzieś od Boga, od Kościoła się oddalili, którzy porzucili życie modlitewne, porzucili sakramenty. Niejednokrotnie, jak już wspomniałem, są to nawet bardzo nam bliscy, bardzo bliskie osoby. Często nie wiemy, jakie podjąć działania, aby przyczynić się do nawrócenia konkretnej osoby. Z podpowiedzią dzisiaj przychodzi nam Maryja, która w swoich objawieniach fatimskich przede wszystkim prosiła o modlitwę. O modlitwę za tych, którzy zeszli na drogę grzechu. We wspomnianym objawieniu z sierpnia, które przed chwileczką przytaczałem, Maryja powiedziała, bardzo mocno akcentując: módlcie się, módlcie się wiele. Szczególną modlitwą w tej kwestii jest niewątpliwie modlitwa różańcowa, o której Maryja, o którą zazwyczaj Maryja prosiła w licznych objawieniach. Może warto w tym miejscu jeszcze przywołać objawienie z naszego polskiego Gietrzwałdu, które zostało potwierdzone przez Stolicę Apostolską. W ostatnim objawieniu, kiedy Maryja objawiała się, wówczas powiedziała takie bardzo znamienne słowa: odmawiajcie gorliwie różaniec. To jest prośba Matki Najświętszej i taka podstawowa recepta, jak spieszyć z pomocą drugiemu człowiekowi. Oprócz modlitwy różańcowej Maryja prosiła także o ponoszenie różnych ofiar w intencji nawrócenia grzeszników. Ofiary te mogą mieć różną formę: post, umartwienie, jakieś wyrzeczenie, cierpliwe znoszenie trudności. Nie muszą to być jakieś wielkie, nadzwyczajne ofiary, którymi ktoś miałby się jakoś tam zadręczać, ale na miarę swoich możliwości te wyrzeczenia, te umartwienia, te ofiary, ale zawsze w połączeniu z Chrystusem. Bo Maryja bardzo mocno przypomniała nam w tym objawieniu, kiedy ktokolwiek ponosi jakieś ofiary, powinien je ofiarować Jezusowi Chrystusowi. I mówiła: ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary. O Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy. A więc podejmując jakiekolwiek umartwienie, powinniśmy zawsze dokonywać to w łączności z Jezusem Chrystusem, aby, tak jak święty Paweł, Swoimi umartwieniami dopełniać tego wszystkiego, co Jezus dokonał, niosąc krzyż i podejmując mękę, śmierć za grzechy nasze i świata całego. Podejmowanym umartwieniom powinna zawsze towarzyszyć zatem modlitwa, w której wyrażamy swoją intencję ofiarowania tych wyrzeczeń Jezusowi Chrystusowi. Moi drodzy, jeszcze jedna bardzo ważna forma pomocy to dobry przykład, którym powinniśmy się umacniać nawzajem. Bardzo ciekawą w tym względzie podaje radę święty Paweł, apostoł w pierwszym liście do Koryntian. A pisał przed wiekami w ten sposób. Podobnie jeśli jakaś żona ma niewierzącego męża i ten chce razem z nią mieszkać, niech się z nim nie rozstanie. Uświęca się bowiem mąż niewierzący dzięki swojej żonie. Podobnie jak świętość osiągnie niewierząca żona przez brata. Święty Paweł tutaj porusza oczywiście konkretny przykład, konkretną sytuację małżeństwa pomiędzy wierzącą stroną i niewierzącą stroną. Ale to chyba można zastosować bardziej powszechnie tą radę. Święty Paweł podpowiada nam, abyśmy świętością własnego życia oddziaływali na innych, aby inni dzięki nam właśnie uświęcali się. Moi drodzy, nasza dzisiejsza obecność na nabożeństwie fatimskim w pierwszą sobotę miesiąca jest wyrazem tego, że treść objawień Matki Bożej z Fatimy nie jest nam całkowicie obojętna. Jak prosiła Maryja, pragniemy wynagradzać jej niepokalanemu sercu za wszelkie zniewagi, które dokonały się poprzez grzechy ludzi. Nasza obecność tutaj jest także wyrazem naszego zatroskania o zbawienie nas wszystkich. Wsłuchując się w przesłanie Matki Bożej Fatimskiej, pomagajmy sobie nawzajem na drodze do zbawienia. Wspierajmy się duchowo poprzez modlitwę, poprzez umartwienie, jeśli taka będzie potrzeba, poprzez dobry przykład, abyśmy na tej drodze jedni drugich brzemiona nosili, a przez to przyczyniali się do zbawienia. W tym wszystkim będzie przejawiać się nasza chrześcijańska miłość, której źródłem i celem zawsze jest Bóg. I potem poznają inni, że jesteśmy uczniami Jezusa, gdy miłość wzajemną mieć będziemy. Amen. A teraz, stojąc i łącząc się z całym Kościołem powszechną, wyznajmy naszą wiarę.